W dzisiejszym odcinku zapraszamy do Kalifornii. Pojemy w Palm Springs i Santa Barbara. Będą wypasione śniadania oraz kanapki z mięsem homara. Siądźcie wygodnie i lecimy. Hej, witajcie, z tej strony Maciej. Obecnie znajduję się w Joshua Tree w Kalifornii, w Stanach Zjednoczonych i w dzisiejszym filmie pokażę Wam trochę jedzenia, które jedliśmy gdzieś w trasie, w miastach i miejscowościach, z których nie powstał lub nie powstanie osobny vlog na kanał, nie powstanie osobny vlog z naszej wyprawy, bo po prostu byliśmy tam za krótko, żeby sklecić z tego jakiś dłuższy film. Także dzisiaj odwiedzimy Palm Springs, odwiedzimy Santa Barbarę i być może zjemy coś jeszcze tutaj w Joshua Tree. Zapewniam, że będzie smacznie, że będzie po amerykańsku, po kalifornijsku. Zaczynamy. Przyjechaliśmy do Palm Springs, to jest miasto około dwóch godzin autem od Los Angeles. Znajduje się na pustyni. Z jednej strony są góry, można na jedną z tych gór wjechać kolejką. No i przede wszystkim to jest taki kurort, kurort dla mieszkańców Los Angeles, tutaj jest zawsze cieplej, dużo turystów tutaj przyjeżdża. My tutaj wpadliśmy na śniadanie i zobaczyć parę rzeczy. Śniadanie zobaczycie w tym vlogu, a więcej o Palm Springs dowiecie się z filmu na kanale Soni. Gdzieś tutaj wam link do niego wyskoczył. Chodźmy coś zjeść. W Palm Springs przyszliśmy do miejsca, które nazywa się King's Highway i to jest taki diner, typowy amerykański diner, ale taki bardziej fancy. Jest ten klimat lat siedemdziesiątych, sześćdziesiątych, ale jest tak przy tym dość estetycznie, nie ma jakichś takich przaśnych amerykańskich akcentów, które no, w takich typowych dinerach są pożądane, ale tutaj ma być tak bardziej, bardziej fancy właśnie. Jest już dość późno, ale zamawiamy śniadanie, bo dopiero co przyjechaliśmy do Palm Springs i chyba będzie fajnie. Póki co mamy kawkę. Ja oczywiście kawa przelewowa, dziewczyny mają kawę z mlekiem. Jeśli chodzi o śniadanie, to wybór jest ogromny, od takich typowych, przez jakiś breakfast burrito, breakfast sandwich, avocado toast. Ja zamówiłem chicken and waffles, czyli coś, co bardzo polubiłem w Nowym Jorku. Zobaczymy, jak to będzie smakowało w Kalifornii. Dzisiaj jest czwarty dzień naszej wycieczki po Stanach i to jest najlepsze śniadanie, które jedliśmy póki co. U mnie są, tak jak mówiłem, gofry. Gofry podane z kurczakiem. Dodatkowo te gofry są posmarowane masłem oraz polane syropem klonowym, a kurczak jest polany sosem Louisiana. To jest taka pierś z kurczaka panierowana, gruba jest ta panierka. Najgorszą częścią dania jest chyba samo mięso z kurczaka, które jest dość takie suche, ale w połączeniu z tym sosem Louisiana, który jest taki kwaśno-ostry, no to smakuje świetnie w gruncie rzeczy. Ja już jestem w tym momencie, kiedy wszystkie sosy ze sobą mi się wymieszały, także jest, dochodzi też ten słodki syrop klonowy, który no, świetnie pasuje do do kurczaka, wbrew pozorom. Same gofry są mięciuśne, także jest to danie, które spełniło w stu procentach moje oczekiwania. Wiadomo, mógłby to być lepszy kurczak, mogłoby to być na przykład udko z kurczaka albo mięso z udek z kurczaka, ale i tak jest świetnie. Ewa jadła śniadaniowe burrito, wziąłem gryza i też było fantastyczne, z taką czerwoną salsą podane, w środku jajecznica, bekon, dużo awokado. Naprawdę udana pozycja śniadaniowa. A u Soni był awokado toast. Awokado było dobrze przyrządzone, trochę czosnku, trochę limonki, do tego słodkie pomidorki, także też udane śniadanie, jesteśmy bardzo zadowoleni. Ja w ogóle piję dobrą kawę przelewową, co nie jest normą w Stanach. Także śmiało możemy wam to miejsce polecić na śniadanie, jeśli będziecie kiedyś w Palm Springs. Ten diner też jest częścią takiego resortu hotelowego, także tutaj też jest dużo gości hotelowych, musicie mieć to na uwadze. Warto tu przyjechać, ja z chęcią bym tu kiedyś wrócił. Zjedliśmy i było naprawdę pysznie, gofry wjechały jak złe, wszystko wjechało przepięknie, e, także polecamy wam King's Highway w Palm Springs. Ile to kosztuje? Breakfast, breakfast, breakfast burrito szesnaście dolarów, awokado toast z dodatkiem jajka osiemnaście dolarów, bez jajka jest za szesnaście dolarów, no i chicken and waffles to moje danie osiemnaście dolarów. Kawa przelewowa jest za darmo w cenie śniadania, a jedno flat white za cztery dolary. Łącznie z podatkami wyszło sześćdziesiąt pięć dolarów i pięćdziesiąt pięć centów. Nasza podróż trwa, jedziemy Road sześćdziesiąt sześć, tą słynną Road sześćdziesiąt sześć, oczywiście tylko jej kawałkiem. Jesteśmy przy Royce Motel, nieczynnym już. <laughs> Zjadłem tutaj batona, zrobiliśmy sobie fotki i jedziemy dalej. Dalej pojechaliśmy w stronę Las Vegas, widzieliśmy też Zion, Wielki Kanion, Monument Valley czy Yosemite, a później dotarliśmy aż do San Francisco. O tym wszystkim będzie jeszcze kilka, nawet kilkanaście vlogów na kanale. Dajcie suba, by ich nie przegapić, a my przenieśmy się w czasie o jakieś dziesięć dni później do Santa Barbara. Wczoraj w ogóle rano wyruszyliśmy z San Francisco i do Santa Barbara jechaliśmy jedynką, czyli tą drogą, która wiedzie wzdłuż wybrzeża Pacyfiku. Widzieliśmy wiele pięknych widoków i polecamy wam taką przejażdżkę. Można na nią poświęcić nawet więcej niż jeden dzień. Wtedy zobaczycie na pewno więcej tych pięknych miejsc, bo jest ich bez liku. Zwłaszcza od Monterey na południe przez jakieś sto kilometrów.
Dzień w Santa Barbara zaczynamy od brunchu u Jeannine. To jest jedna z najpopularniejszych miejscówek na śniadanie w tym mieście. Kolejka przed wyjściem ogromna, czekaliśmy czterdzieści pięć minut. Mamy już nasz numerek, numer sześćdziesiąt. Czy to będzie faktycznie takie świetne? No to się okaże. Zamówiliśmy też sobie słodkie, słodkie wypieki. Ja tutaj mam z jabłkiem. Ciastko było dobre. Było, bo to już jest ostatni gryz. Dostaliśmy też kawę, czekamy na resztę śniadania oraz na koktajle. Kawa została pomyślana tak, żeby nie przesiadywać tutaj zbyt długo przy kawie, tylko sobie wziąć to, co zostanie w rękę i pójść zwiedzać Santa Barbarę. Koktajle już są. U mnie Paloma, czyli koktajl na meskalu z dodatkiem między innymi soku z grejpfruta. Także taki wytrawniejszy bardziej, nie jest jakiś super słodki. A dziewczyny mają mimozy i tutaj w takim wydaniu do it yourself, czyli dwa małe szampanki, sok pomarańczowy i lejemy jednego i drugiego tyle, ile chcemy. Nie wiem, czy laliśmy w dobrej kolejności, ale jeśli ktoś jest barmanem, to może nas pouczyć w komentarzach. Przyszły już nasze śniadania i ja mam tosty francuskie na śniadanie w wydaniu na słodko, bo oczywiście w tym kraju można zamawiać też tosty francuskie w wydaniu wytrawnym z bekonem na przykład, ale te są tutaj wyjątkowe. To jest w ogóle specjalność tego miejsca, czyli tosty francuskie banana Kahlua. Kahlua to jest taki likier z dodatkiem między innymi kawy i na bazie tego likieru oraz na bazie bananów został przygotowany ten sos, którymi te tosty francuskie są oblane. Ten sos jest bardzo słodki, trochę bananowy, trochę taki właśnie karmelowy bardziej. Kawy tutaj za bardzo nie czuć. Sos przepyszny. Do tego francuskie tosty, mięciutkie, pulchniutkie, maślane trochę, bardzo, bardzo smaczny. No i banan, to będzie taki flambirowany. Flambirowanie sprawia, że z tego banana wyciągnięto wszystko to, co najlepsze, czyli bardzo dużo cukru. Wspaniałe tosty, wspaniałe śniadanie. Więcej słodkiego dzisiaj już nie zjem, obiecuję.
Moje śniadanie to był bajgiel z bardzo dużą ilością łososia, taką, że starczyłoby na trzy bajgle. Był to everything bagel, czyli posypany różnymi posypkami. Do tego były serki Philadelphia, pomidorek i cebula. Były też kapary w menu, ale poprosiłam, żeby ich nie było i było to przepyszne, bardzo dobry łosoś, przepyszna rybka. A to, że można sobie samemu tak do it yourself, sama mogłam wybrać, ile chcę serków Philadelphia, ile chcę łososia, było bardzo fajne. Jak tam, Ewa, twoje śniadanko?
Było pyszne i są to najlepsze jajka po benedyktyńsku, jakie jadłam tu na razie w Stanach. One zawsze są podawane na takiej English muffin, czyli na takiej małej bułeczce. Nie zawsze ten sos holenderski był dobry, albo były za bardzo zalane. Tu był bardzo dobry balans, był dobry sos, była go odpowiednia ilość, było dużo łososia, były kapary, które ja akurat lubię, także bardzo dobre, treściwe śniadanko.
Jakie są tutaj ceny?
Te ciastka, które jedliśmy na początku, po trzy i pół dolara, jedna mimoza czternaście i pół dolara, jedna paloma czternaście dolarów, espresso dwa siedemdziesiąt pięć, latte pięć dolarów, kawa przelewowa cztery dwadzieścia pięć, jajka z łososiem osiemnaście dolarów, bajgiel do it yourself z łososiem szesnaście i pół dolara i szesnaście i pół dolara moje francuskie tosty zalane słodkim sosem. Łącznie wyszło sto sześćdziesiąt sześć dolarów i sześćdziesiąt dziewięć centów. To już jest z podatkiem, ale też z tipem. Także jest to jedno z droższych śniadań, jeśli nie najdroższe, które jemy w Stanach, ale też na pewno jedno z najlepszych, najsmaczniejszych, e, najbardziej obfitych i myślę, że było warto stać w tej kolejce długaśnej, chociaż nie wiemy, jakie są inne e, opcje w tym mieście, ale jeśli chcecie zjeść w najbardziej hot miejscówce na śniadanie w Santa Barbara, no to musicie tutaj po prostu przyjść. A dzisiaj sobie na pewno coś zjemy jeszcze w Santa Barbara. Pojedziemy do Malibu. Nie wiem, czy tam będzie okazja coś przekąsić, ale chociaż zobaczymy tę słynną okolicę. Zanim jednak jakieś jedzonko, to kombucha. Pamiętam, że jak byliśmy w Stanach po raz pierwszy, to bardzo dużo kombuczy piłem, bo wtedy to była dla mnie nowość. Wtedy w Polsce ten napój nie był tak popularny, dalej w sumie nie jest. A tutaj kombuczę spotkać można w bardzo wielu miejscach, w sklepach, kawiarniach, tak jak tutaj teraz jesteśmy przy ogródku Dart Coffee. To jest miejsce na kawę speciality między innymi, a także palarnia kawy, a także można zjeść tutaj burgery i frytki, także wszystko naraz. Santa Barbara to w gruncie rzeczy taka wypoczynkowa miejscowość. Ludzie tutaj przyjeżdżają wiosną, w szczególności na weekendy. Santa Barbara słynie też z wina, jest tutaj dużo miejsc na taki wine tasting, ale też na tasting innych alkoholi. Jesteśmy teraz w miejscu, które nazywa się Wild Works. I tutaj mają napoje na bazie miodu z alkoholem, miodu pitnego jakiegoś. Dziewczyny piją teraz koktajle na bazie tego miodu, a ja mam kombuczę na bazie tego miodu, bo chciałem coś mało, mało alkoholowego, to ma tylko jeden procent alkoholu. I czuć ten miód, czuć ten miód. Smakuje trochę tak, jakbyśmy wzięli jakąś taką kombuczę mało kwaśną, mało wykręcającą i dodali do niej trochę miodu. Dobre, ciekawe. Na kolację w Santa Barbara przyszliśmy do miejsca, które nazywa się Broad Street Oyster Co, czyli jest to miejsce, które specjalizuje się w ostrygach. W ogóle jest to taka mini sieć, bo jest też w Malibu i jest też chyba w Miami, czyli po drugiej stronie Stanów. Słyną z ostryg, ale słyną też z lobster rolli, czyli takich kanapeczek z homarem. Jest to bułka jak do hot doga.
w której jest mnóstwo mięsa homara. W tym wypadku jest to mięso na zimno, czyli ugotowany homar sobie odpoczął, jest już zimny, do tego jest majonez oraz trochę szczypiorku. Można też wziąć wersję na ciepło, ona wtedy jest z masłem. Pan sprzedający lobster rolle doradził mi jednak, żeby wziąć na zimno, bo są lepsze. I rzeczywiście jest to bardzo smaczne, bo mamy pysznego homara, mamy maślaną bułkę, taką smażoną na maśle, czuć to masło od pierwszego gryza. Do tego właśnie trochę majonezu i szczypiorek, no i mięso homara jest na pierwszym planie. Do tego mamy frytki, bardzo smaczne, chrupiące, miękkie w środku. Tu jest ketchup, prawdopodobnie ketchup Heinz, bardzo popularny w Stanach. A tu jest taki majonez, trochę jak aioli, trochę jak majonez z czymś lekko pikantnym, z przyprawami. Do fryteczek pasuje idealnie. Tak nam posmakowało, tak mi posmakowało, że jeszcze domówiłem wersję na ciepło. To jest pyszne.
Lepsze?
Nie wiem. Jest bardziej maślany, bo oprócz tej bułki maślanej jest też e, masło, które spaja tego homara. Trochę inaczej to smakuje. Homar jest ciepły, generalnie w tej i w tej wersji jest bardzo smaczny ten lobster roll. E, także nie dziwię się, że pan się chwilę zawahał, zanim mi powiedział, który według niego rodzaj jest smaczniejszy. Najlepiej jak tutaj przyjdziecie i zamówicie oba. Proste, proste. Dziewczyny spróbowały i stwierdziły, że bardziej im smakował ten lobster roll na zimno. Potem jak zjadłem więcej gryzów tej wersji na ciepło, no to e, chyba faktycznie ta wersja na zimno jest ciut smaczniejsza, ale moim zdaniem, jeśli tutaj przyjdziecie, zamówicie obie wersje, porównacie, sami wydacie opinię i napiszecie mi ją w komentarzach pod tym filmem, no to będzie najlepiej.
Wszyscy już lecą do Santa Barbara, myślę. Koniec.
Przylatujcie. Jeszcze przejdziemy na koniec do ostryg, tak trochę na odwrót zrobiliśmy, bo to najpierw powinny być ostrygi, a potem inne rzeczy, ale stwierdziliśmy, że jak już tu jesteśmy, no to trzeba spróbować. Podane one są z chrzanem, octem winnym oraz cytryną. Ja spróbuję tylko z cytryną, bo mnie chrzan i ocet do ostryg nie przekonuje. Dziewczyny już zjadły i mówiły, że pyszne. Nie aż tak słone, jakbym mógł oczekiwać, nie aż tak morskie, jakbym mógł oczekiwać, ale bardzo dobre. I ile to wszystko kosztowało? Jeden lobster roll, niezależnie czy na zimno, czy na ciepło, dwadzieścia dwa dolary. Dodatkowe frytki to plus cztery dolary. Razem wychodzi więc dwadzieścia sześć dolarów. No i trzeba powiedzieć, że to nie są tanie rzeczy, tym bardziej, że to nie jest, myślę, taki pełnoprawny, duży posiłek, ale na kolację w sam raz. Ostrygi, sześć ostryg tutaj za dziewiętnaście dolarów, a dwanaście za trzydzieści siedem, czyli mamy dolara rabatu. Czy warto? Moim zdaniem jak najbardziej, zwłaszcza te lobster rolle były świetne, też ostrygi też bardzo smaczne. A w ogóle przyszliśmy do tego miejsca też z tego względu, że dużo restauracji tutaj w Santa Barbara jest już zamkniętych po godzinie dwudziestej pierwszej, przynajmniej w niedzielę wieczorem. Wybór tych lokali był ograniczony, ale myślę, że na dobre wyszło.
No i wróćmy z relacją z Kalifornii do Joshua Tree. To jest nasz przedostatni dzień naszego road tripa i zatrzymaliśmy się w domku na takim odludziu. Jest taki pustynny klimat, aczkolwiek nie jest jakoś gorąco, jest kilkanaście stopni, wieje wiatr. No i dzisiaj postanowiliśmy zjeść w domu, no bo wynajęliśmy domek, mamy dostęp do kuchni i zrobimy sobie jakieś takie proste przekąski na kolację. Wychillujemy trochę, bo ostatnie dwa i pół tygodnia były bardzo intensywne, co po części już widzieliście na kanale. A jutro jedziemy spędzić ostatni dzień w Los Angeles. Musimy wcześniej wstać, mamy w planach parę rzeczy do zrobienia, a już pojutrze lot do Polski. To, co mi się podoba w tym domku, to to, że jest tutaj Aeropress oraz kawa speciality. Podczas tego wyjazdu nie mieliśmy zbyt często okazji pić dobrą kawę. Dominowała taka lura z ekspresu przelewowego, a nawet jak trafiliśmy na kawiarnię speciality, dwa czy trzy razy się zdarzyło, no to nie było tam alternatywnych metod parzenia kawy, także z wielką chęcią przygotowałem tutaj kawę z Aeropressu. Pierwszy raz to robiłem, ale całkiem chyba nieźle wyszła. W ogóle ten domek jest fantastyczny, więcej o nim zobaczycie na kanale Soni. Link do kanału Soni macie oczywiście w opisie, a my niedługo sobie coś przekąsimy. Tak jak mówiłem, zjedliśmy sobie w Joshua Tree przekąski na kolację, miło spędziliśmy czas, zobaczyliśmy, jak słońce zachodzi nad pustynią, rozpaliliśmy nawet ogień, ale było za zimno, żeby siedzieć przy tym ogniu, bo wiał wiatr bardzo mocno w plecy. No i następnego dnia przyjechaliśmy do Los Angeles, gdzie teraz się właśnie znajdujemy. Jutro lecimy do Polski. Ale oczywiście mamy przygotowanych jeszcze sporo odcinków ze Stanów. Co w nich zobaczycie? Jeszcze więcej jedzenia z Los Angeles, odwiedzimy między innymi restaurację Ryana Goslinga i Danny'ego Trejo, a także polską knajpkę w Santa Monica. Będziemy również w Las Vegas, gdzie zjemy burgery u Gordona Ramsaya, wraz z Cashem przetestujemy słynne Heart Attack i spróbujemy dań od jednego ze znanych amerykańskich szefów kuchni. Szykujemy także vlogi z San Francisco, gdzie zajadaliśmy się nie tylko owocami morza, oraz odcinek z San Diego, w którym pierwszoplanową rolę odegrają meksykańskie tacosy. Poza tym zobaczymy, jak wygląda Bubba Gump. Sieć restauracji powstała na fali popularności Forresta Gumpa. Będziemy także w Arizonie, Utah i Springfield, czyli rodzinnym mieście Simpsonów. Zapowiada się mnóstwo smacznych odcinków, więc jeśli nie chcecie ich przegapić, to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału do końca. Widzimy się już niedługo. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!